Kiedy Helena otrzymała zdjęcie ze ślubu swojej córki, nie zapłakała. Po prostu dłużej niż zwykle patrzyła na morze. Niebieskie fale spokojnie rozbijały się o kamienie, jakby nie dostrzegały jej bólu. A może to właśnie morze było jedynym, które rozumiało jej milczenie. Przesunęła palcem po fotografii, uśmiechnięta Katarzyna w białej sukni, obok niej młody mężczyzna w eleganckim garniturze. Ani jednego słowa, żadnego zaproszenia, żadnego mamo, przyjedź. Tylko podpis pod zdjęciem. Nasz najszczęśliwszy dzień. Helena usiadła na starej ławce przy furtce. W dłoniach trzymała pożółkły list, a w sercu ciężar, którego nie dało się już opisać słowami. Przypomniała sobie, jak mała Katarzyna biegała boso po piasku, prosząc, by zbudować zamek dla księżniczki. A teraz, gdy ta księżniczka dorosła, nie chciała nawet zobaczyć matki w dniu, w którym zaczynała nowe życie. Dom stał cicho, patrząc na morze. Helena budowała go razem z Piotrem, swoim mężem. Kamień po kamieniu, deska po desce, bez luksusu, ale z miłością. Piotr zginął wiele lat temu, ratując rybaka podczas sztormu. Od tamtej pory Helena została sama, z córką, dwoma rękami, jednym sercem i wiarą, że przetrwa wszystko. I przetrwała. Ale teraz jej siła pękła tam, gdzie nie spodziewała się, w sercu, które kiedyś biło wspólnie z sercem córki. Nie obwiniała Katarzyny. Wstyd, to on zbudował przepaść między nimi. Córka wyjechała do miasta, skończyła studia, znalazła dobrą pracę, weszła w świat ludzi, dla których prostota była powodem do wstydu. Helena widziała, jak oddala się krok po kroku. Najpierw telefony raz w tygodniu, potem raz w miesiącu, a później cisza. A teraz zdjęcie zamiast zaproszenia. Postawiła fotografię na komodzie. Przez chwilę wydawało jej się, że twarz Piotra ze starego zdjęcia obok patrzy z wyrzutem. Helena cicho szepnęła. Nie gniewaj się, Piotrze. Ona po prostu zapomniała, jak pachnie morze. Wieczorem przyszła wiadomość. Mamo, chcemy z Markiem spędzić miesiąc miodowy w twoim domu. Nie masz nic przeciwko. Potrzebujemy spokoju i romantycznej atmosfery. Wyślij klucze. Bez dzień dobry, bez dziękuję, bez jak się czujesz. Tylko prośba, zimna, rzeczowa, jakby była recepcjonistką w hotelu, a nie matką. Helena przeczytała kilka razy. Potem długo siedziała na ganku, patrząc, jak słońce tonie w morzu. Kolory zmieniały się, z złotych w miedziane, z miedzianych w szare. I wtedy poczuła, morze słucha. Cicho powiedziała. Niech przyjadą.
Niech dom sam zdecyduje, czy ich przyjąć. Następnego dnia zrobiła porządki. Nie dla nich, dla siebie. Starła kurz z półek, podlała kwiaty, poprawiła portret męża. W jego spojrzeniu wciąż była ta sama siła, którą kiedyś kochała i którą nadal miała w sobie. Potem wyjęła starą skrzynię z pamiątkami, listy, obrączki, kawałek łodzi, którą Piotr uratował ze sztormu. Schowała wszystko z powrotem. Jeszcze nie czas, by to wypuścić. W nocy morze niespodziewanie się wzburzyło. Bez wiatru, bez burzy. Jakby ktoś je obudził. Helena wyszła na ganek i wciągnęła słone powietrze. Na niebie drżała jedna samotna gwiazda. Ostrzegasz mnie, morze, szepnęła. Czy ich? Rano zapakowała klucz w małe pudełko i dołączyła krótki liścik. Dom otwiera drzwi tylko tym, którzy przychodzą z czystym sercem. Kiedy wrzucała kopertę do skrzynki, jej dłonie lekko drżały. Nie ze starości, ze wspomnień. Wiedziała, że dom to nie tylko ściany. On pamięta wszystko. Śmiech Katarzyny, kroki Piotra, zapach chleba, który razem piekli, i jej samotność, która wypełniła każdą deskę. Tego wieczoru znów usiadła na ławce przy furtce. Z morza wiał ciepły wiatr. W jego szumie było coś niepokojącego, ale też łagodnego. Cicho wyszeptała. Kiedy przyjadą, morze, nie karz ich. Po prostu przypomnij, kim są. Morze jakby ją usłyszało. Fala dotknęła brzegu i cofnęła się, jakby złożyła obietnicę. Helena zamknęła oczy. W uszach brzmiał znajomy szept. Buduję ten dom, byś nigdy nie była sama. Uśmiechnęła się. Wiedziała, że ten dom naprawdę pamięta. I że pewnego dnia opowie wszystko, co ona znosiła w milczeniu. Kiedy Katarzyna przyjechała z Markiem do domu nad morzem, słońce chyliło się ku zachodowi. Droga była długa, a ona marzyła tylko o gorącej kąpieli i kieliszku wina. Ale pierwsze, co zobaczyła po wyjściu z samochodu, to stare, poszarzałe okiennice i zapach sosny mieszający się z morską bryzą. No, niezłe miejsce, rzucił Marek pół żartem. Mama chyba nic tu nie remontowała od 20 lat. Katarzyna milczała. Dom był czysty, ale jakby zatrzymany w czasie. Na ścianach wisiały dziecięce rysunki, jej własne. Rozpoznała statek, który narysowała kiedyś dla ojca. Obok fotografia rodziców na plaży, uśmiechniętych, szczęśliwych. Coś ścisnęło ją w środku. Odwróciła wzrok, by ukryć wzruszenie. Trzeba było wynająć hotel, mruknęła. Tutaj jakoś dziwnie. Dziwnie. Marek wzruszył ramionami. Po prostu stary dom. Podniósł ciężki, metalowy klucz, który dostali pocztą, z wygrawerowanymi literami HP.
Staromodnie, ale solidnie, dodał, otwierając drzwi. W środku pachniało morzem i ziołami. Na stole stał wazon z suszonymi kwiatami, w rogu stary magnetofon, obok półka z książkami. Jakby ktoś tu jeszcze mieszkał, wyszeptała Katarzyna. To tylko kurz i twoja wyobraźnia, zaśmiał się Marek. W nocy nie mogła zasnąć. Najpierw cichy skrzyp, potem stłumione kroki na strychu. Marek wstał, wziął latarkę, nic. Cisza. Kiedy wrócił, Katarzyna siedziała prosto, trzymając się kołdry. Słyszałam głos, ktoś powiedział moje imię. To zmęczenie, odpowiedział. Morze działa na nerwy. Rano, kiedy wstała, na piasku pod oknem ułożył się napis z muszelek. Pamiętaj, kim jesteś. Serce jej zabiło mocniej. Wybiegła na zewnątrz, nikogo. Tylko morze szeptało. Później znalazła w szufladzie małą skrzynkę. W środku dziesiątki listów przewiązanych niebieską wstążką. Pierwszy zaczynał się słowami. Moja Heleno, jeśli morze kiedyś mnie zabierze, wiedz, że zostawiłem ci to, co najcenniejsze, ten dom. On ochroni ciebie i naszą córkę. A kiedy ona zapomni, morze jej przypomni. Katarzyna długo siedziała w ciszy. Wiedziałaś, mamo, szepnęła. Wiedziałaś, że wrócę. Wiatr znów poruszył firanki, a dom jakby oddychał. W jego szmerach i skrzypieniu desek było życie. I w tym życiu, wśród fal i ciszy, coś szeptało. Morze pamięta. Noc spadła nagle, jakby ktoś zgasił światło świata. W domu panowała dziwna cisza, nie ta, która uspokaja, lecz ta, w której słychać własne myśli. Katarzyna siedziała przy stole, mając przed sobą listy ojca. Przeczytała już większość, a każdy z nich odkrywał niewidzialną stronę jej pamięci. Ojciec pisał nie tylko o morzu czy pracy. Pisał o miłości, która trwa dłużej niż życie. Jeśli Katarzyna kiedyś zapomni, skąd pochodzi, przypomni jej o wietrze. On niesie zapach domu, nawet gdy serce jest zamknięte. Katarzyna wpatrywała się w słowa. Pamiętała, jak kiedyś bała się fal, a ojciec brał ją na ręce i mówił: spójrz, morze cię nie skrzywdzi. Ono kocha odważnych. Teraz bała się już nie morza, lecz samej siebie. Do pokoju wszedł Marek, rzucając obojętne spojrzenie na stos papierów. Znowu czytasz te stare bzdury? Zapytał z pogardą. Przeszłość trzeba zostawić za sobą. To nie bzdury, odpowiedziała cicho. To pamięć. Machnął ręką. Dobrze, ale nie mów potem, że śnią ci się duchy.
Została sama. Wiatr za oknem wzmagał się, szyby drżały, a dom znów zdawał się oddychać. Katarzyna podeszła do półki z pamiątkami. Wśród pożółkłych książek dostrzegła mały srebrny wisiorek z grawerem. Dla Kasi, serce twojego ojca. Przycisnęła go do piersi. W tej samej chwili błyskawica rozdarła niebo. Burza rozpętała się nagle. Wiatr szarpał zasłonami, drzwi trzeszczały. Zamknij okna! Krzyknęła. To tylko sztorm, odpowiedział Marek, ale w jego głosie słychać było strach. Wybiegł na zewnątrz. Fale biły już o schody werandy, a morze było czarne jak noc. Katarzyna zobaczyła coś w świetle błyskawicy. Łódź. Stara, rozbita, ale znajoma. Na dziobie widniał napis Helena. Serce jej stanęło. Niemożliwe, wyszeptała. Marek również to zobaczył. To tylko wrak, powiedział drżącym głosem. Zostaw to, wracam. Poszedł z latarką, ale po chwili wrócił blady. Nie ma jej tam. Zniknęła. Katarzyna ścisnęła wisiorek. Dom szeptał. W murach, w wietrze, w falach słyszała ledwo uchwytne słowa. Wróć. Burza szalała. Woda dotknęła już progu, gdy grzmot rozdarł powietrze, gasząc światło. W mroku poczuła, że podłoga porusza się pod jej stopami. Zapaliła świecę, płomień zadrżał. W odbiciu w lustrze zobaczyła nie siebie, lecz twarz matki. Cofnęła się, przerażona. Mamo, wyszeptała. Podbiegła do okna. Burza ucichła. Po kilku minutach morze było znów spokojne, jakby nic się nie wydarzyło. Dom zaś wydawał z siebie ciche westchnienia. Marek zasnął na kanapie, a Katarzyna siedziała przy oknie do świtu. Gdy wzeszło słońce, wyszła na plażę. Tam, gdzie widziała łódź, leżała muszla. Na jej powierzchni wyrzeźbione było jedno słowo – przebaczenie. Upadła na kolana i przycisnęła muszlę do serca. Wiedziała, że to nie przypadek. Morze nie zostawia znaków bez powodu. Wróciła do domu. Na stole leżała kartka z nierównym pismem. Nie przyjechałaś odpocząć. Przyjechałaś sobie przypomnieć. Kto to napisał? Zawołał Marek z drugiego pokoju. Katarzyna nie odpowiedziała. Wiedziała już, dom pamięta. I zaczyna mówić. Dzień zaczął się wyjątkowo spokojnie. Morze, które jeszcze w nocy szalało, teraz lekko dotykało brzegu, jakby zmęczone po spowiedzi. Katarzyna obudziła się z dziwnym uczuciem, że coś się zmieniło. W powietrzu, w niej samej, w domu. Siedziała długo na łóżku, patrząc na wisiorek w dłoni. Ciepło, które z niego biło, było jak puls żywego serca. Marek pakował walizki. Wyjeżdżamy dziś, powiedział chłodno. Mam dość tego domu.
I twojego morza też. Jedź, odpowiedziała spokojnie. Ja zostanę. Wzruszył ramionami. Jak chcesz. Przyjechałem na wakacje, nie na seans duchów. Kiedy jego kroki ucichły, w domu znów zapanowała cisza. Ale tym razem nie była straszna, była dobra. Katarzyna podeszła do starego magnetofonu, który zauważyła pierwszego dnia. Na kasecie widniał napis: Dla Kasi. Nacisnęła play. Zaskrzypiały rolki, a potem zabrzmiał głos, ciepły, znajomy. Jeśli tego słuchasz, córeczko, to znaczy, że nie zdążyłam powiedzieć wszystkiego. Nie gniewaj się. Wiedziałam, że przyjdzie dzień, gdy wrócisz nad morze. Ten dom to nasza pamięć. Twój ojciec zostawił tu część siebie. Zginął, ratując ciebie. Łódź się przewróciła, fale zabrały jego, ale oddały ciebie. Od tamtej pory morze nie było moim wrogiem, lecz świadkiem miłości. Katarzyna zakryła twarz dłońmi. Wspomnienia uderzyły jak fala, dzieciństwo, ojcowskie ramiona, jego głos. Pamiętała piasek, zapach soli i matkę, której oczy były pełne bólu. Wiedziała, że ojciec zginął, ale dopiero teraz zrozumiała, że oddał życie za nią. Taśma trzeszczała, a głos matki mówił dalej. Jeśli kiedyś będzie ci wstyd za mnie, przyjedź tutaj. Morze nie osądza. Ono tylko przypomina. Wybacz, jeśli kochałam cię zbyt cicho. Katarzyna płakała. Jej łzy spadały na magnetofon. Mamo, dlaczego milczałaś? Wyszeptała. I wtedy usłyszała dźwięk kroków. Odwróciła się. W drzwiach stała Helena. W rękach trzymała małą walizkę, w oczach miała spokój. Patrzyły na siebie długo, bez słów. Przyszłaś, wydusiła Katarzyna. Nie przyszłam, odpowiedziała Helena cicho. Po prostu wreszcie mnie zobaczyłaś. Katarzyna upadła na kolana i objęła jej dłonie, te same, które kiedyś tuliły ją do snu. Przebacz mi, mamo, zapomniałam, kim jestem. Helena pogłaskała ją po głowie. Nie trzeba przebaczenia. Trzeba pamięci. Siedziały razem w ciszy, słuchając morza za oknem. Dom oddychał spokojnie, jakby wreszcie odnalazł równowagę. Gdy słońce zaczęło zachodzić, Helena powiedziała: Pamiętaj, córko, ten dom nie jest mój ani twój. On należy do tych, którzy potrafią kochać. I pamięta każdą dobrą myśl. Katarzyna spojrzała na nią i po raz pierwszy od lat poczuła pokój. Cichy, prawdziwy, ten, który daje tylko przebaczenie. Morze zaszumiało przez otwarte okno. Dwie kobiety siedziały obok siebie, matka i córka, połączone mostem z piasku, łez i pamięci.
Noc opadła na morze spokojnie, bez burzy i bez niepokoju. Niebo było usiane gwiazdami i wydawało się, że nawet one spoglądają w dół, tam, gdzie w oknach starego domu migotały dwa światełka, jak serce, które wciąż bije. Helena siedziała w swoim fotelu przy oknie. W dłoniach trzymała wełniany pled i ten sam wisiorek, który Katarzyna znalazła w szkatułce. Obok, na stole, leżała otwarta Biblia, a między jej stronami sucha gałązka lawendy, zasuszona wiele lat temu, kiedy żył jeszcze Piotr. Katarzyna stała na ganku, wpatrując się w morze. Chciała zapamiętać ten wieczór, zapach soli, szelest fal, cichy głos wiatru, jakby mówił ludzkimi słowami. W domu światło było miękkie, ciepłe i po raz pierwszy poczuła, to miejsce żyje. W każdej desce, w każdej rysie, wspomnienie, w każdej fali, echo dziecięcego śmiechu. Mamo, powiedziała cicho, wydaje mi się, że morze dziś śpiewa. Helena uśmiechnęła się. Ono zawsze śpiewa, kiedy komuś lżej na sercu. Katarzyna podeszła bliżej i usiadła obok. Jej palce dotknęły matczynych dłoni, ciepłych, lecz lekko drżących. Wiedziałaś, że wrócę? Zapytała. Wiedziałam, odparła spokojnie Helena. Zawsze wracałaś nad morze, nawet gdy uciekałaś od siebie. Milczały. Czas jakby stanął. Morze ledwie połyskiwało w blasku księżyca, jak lustro odbijające duszę. Chcę zostać tutaj, wyszeptała Katarzyna. Na zawsze. Zostań. Tylko pamiętaj, ten dom nie zatrzymuje, on przyjmuje. I tylko tych, którzy potrafią kochać. Helena wstała, podeszła do półki i wyjęła małą szkatułkę. Otworzyła ją i podała córce stary klucz, ten sam, który latami nosiła blisko serca. Twój ojciec zrobił go własnymi rękami. Mówił, że drzwi tego domu powinni otwierać tylko dobrzy ludzie. Katarzyna wzięła klucz, ściskając go tak, jakby trzymała samo serce matki. Gdy noc pogłębiła się, Helena zasnęła w fotelu. Katarzyna siedziała jeszcze długo obok, słuchając równego oddechu. Lecz tuż przed świtem coś się zmieniło. Powietrze stało się zbyt ciche, nawet morze ucichło. Pochyliła się i zrozumiała. Helena siedziała tak jak wcześniej, z lekkim uśmiechem. Tylko oddechu już nie było. Na kolanach miała otwarty wisiorek, a w środku fotografię. Młoda Helena z Piotrem i mała Katarzyna między nimi. Pod zdjęciem ledwie widoczny napis. Miłość nie umiera. Wraca falą.
Katarzyna nie krzyczała. Po prostu objęła matkę, przytuliła się do jej ramienia i milczała. W tej ciszy nie było tragedii. Była tylko jasna, czysta wdzięczność. Rankiem morze znów przemówiło. Cicho, łagodnie, tak jak kiedyś. Katarzyna wyszła na brzeg w tej samej sukience, którą matka uszyła wiele lat temu. Słońce wschodziło powoli, pozłacając fale, a w każdej z nich było coś żywego, jak oczy, które patrzą. Podniosła muszlę, tę samą, którą znalazła po burzy, i położyła ją przy wodzie. Dziękuję, morze, wyszeptała. Ocaliłeś to, co utraciłam. Wracając do domu, zobaczyła na stole kartkę papieru. Na niej, nierównymi, aż nazbyt znajomymi literami. Wybaczam ci. Uśmiechnęła się przez łzy. Wiatr poruszył zasłonami i pokój wypełnił się zapachem lawendy. Dom oddychał. Żył. Marek wrócił po kilku dniach. Stał w progu w milczeniu, nie odważając się wejść. Jego twarz była spokojna, ale inna. Katarzyna nie powiedziała ani słowa, po prostu podała mu wisiorek. Teraz wiesz, kim jestem, rzekła. I dlaczego ten dom nie jest twój. Skinął głową i odjechał, nie oglądając się. Gdy słońce znów skryło się za horyzontem, Katarzyna siedziała przy oknie, tak jak kiedyś Helena. W dłoniach klucz. Czuła, matka jest blisko. Nie we wspomnieniach, nie na fotografiach, lecz w każdym oddechu morza. Kamera powoli oddala się od domu. Na brzegu fale napływają i cofają się, muskając kamień, na którym wyryto. Helena i Piotr. Miłość silniejsza niż śmierć. I wtedy, w ciszy, słychać już tylko morze, to samo, które pamięta wszystko.
To była jedna z niezwykłych historii życia. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, napisz komentarz. Być może właśnie Twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś innego. Podziel się swoimi myślami. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych historii, które mogą zmienić spojrzenie na życie.